Saturday, Sunday, what? It's Friday then. It's Saturday, Sunday, what? It's Friday. It's Saturday, Sunday. Hey, hey.
Siemanko, z tej strony Mefju i witam Was w moim kolejnym filmiku. No i co, tak jak widzicie, robimy dzisiaj sobie Overwatcha, ponieważ ostatnio było tych filmików troszkę mniej gęsto i tak nie wiedziałem właśnie, co by tu takiego nagrać znowu i akurat wczoraj Goncia rzucił fajny filmik i tak sobie myślałem, kurde, gość ma rację. <laughs> Taki krótki filmik, dlatego właśnie się dzisiaj widzimy w Overwatchu, złapiemy paru złych ludzi, może złapiemy jakiegoś cheatera z drogimi skinami. Natomiast zanim przejdziemy do filmu, to chciałbym Wam jeszcze pokazać stronkę, dzięki której możecie sprzedawać oraz kupować skiny za realną walutę. I strona ta nazywa się shadowpay.com. Link do Shadowpaya macie w opisie pod filmem. A więc tak jak widzicie na stronce macie naprawdę spory wybór skinów, natomiast przypuśćmy, że chcemy teraz jakiś skin kupić, więc tutaj po lewej stronie macie różne suwaki, możecie ustalić sobie cenę, możecie sobie ją wpisać, możecie wybrać jakość albo float, poszczególne kategorie różnych broni, jakieś też inne widzicie rzadkości, naklejki i tak dalej. Natomiast ja przypuszczam, że jeśli chcielibyście sobie jakiś skin kupić, to raczej wiecie, jaki chcecie kupić, więc my sobie tutaj po prostu wpisujemy AK-47 Redline, dajemy sobie według najtańszych, żeby damy sobie jeszcze field tested, przypuśćmy. No i macie wszystkie kałaszki. I teraz możemy sobie, przypuśćmy, wybieramy sobie tego kałaszka, no i macie tutaj jakieś dodatkowe informacje, możecie sobie go zinspektować, sprawdzić float. Natomiast tak jak widzicie w prawym dolnym rogu tutaj mam informację, że muszę zainstalować rozszerzenie, czy raczej włączyć, bo ja już mam je zainstalowane i dzięki temu właśnie rozszerzeniu ta strona może koordynować wszystkie nasze trady, czy to jak właśnie kupujemy przedmiot, czy to jak sprzedajemy, o czym Wam zaraz też opowiem. Ja to rozszerzenie mam zainstalowane, włączyłem je i teraz włączam tradowanie i mogę doładować sobie po prostu konto. Tutaj macie wszystkie metody płatności, żeby po prostu dany skin kupić. Natomiast jeśli chcemy sprzedawać przedmioty, to klikamy tutaj w Sell Items i teraz tak, prowizja od sprzedawania przedmiotów wynosi tutaj 5% i też prowizja przy wypłacaniu wynosi kolejne 5%. No i sprzedawanie przedmiotów jest tutaj dosyć proste, wystarczy sobie ten przedmiot wybrać, tutaj macie proponowane ceny, możecie sobie ustawić tą cenę. Też macie jakieś inne przedmioty do porównania, też zwróćcie uwagę na jakość. No i klikacie po prostu Sell Item, natomiast tutaj też trzeba zauważyć, że ważne jest to, żeby po prostu być czujnym i zaakceptować trade'a, kiedy on się pojawi, ponieważ na tej stronce nie ma jakby takiego pośrednictwa, czyli że wysyłamy do stronki, a ona do tego kontrahenta. Tylko jeśli ktoś nam kupuje, to dzięki właśnie temu rozszerzeniu, ten skin wędruje bezpośrednio trade'em od nas do naszego po prostu kontrahenta. Ta cała tutaj wtyczka, te rozszerzenie nam to wszystko jakby reguluje, zabezpiecza, żeby po prostu to było legitne, żeby ten trade wyglądał tak, jak powinien wyglądać. No i dopiero wtedy nam ten hajs potrąca lub właśnie dostajemy ten hajs dzięki właśnie tej wtyczce, więc trzeba ją po prostu mieć. Więc myślę, że to jest wszystko, jeśli chodzi o tą stronkę. Myślę, że ją całkiem spoko przedstawiłem. Jeśli chcielibyście wypłacić właśnie już sprzedane itemy, tutaj macie dokładnie napisane, jakie są metody płatności, kryptowaluty, inne metody. Tutaj macie Kiwi Money, Yandex, karta, macie minimalne ilości do wypłacenia podane, więc tutaj wszystko jest w miarę jasne, myślę. No i tyle. Myślę, że ze stronki naprawdę warto korzystać, bo nie każdy po prostu potrzebuje mieć masę skinów. Fajnie jest po prostu je sobie spieniężyć, czy na przykład też kupić jakieś, a na pewno jeśli kupujecie, to ceny są o wiele, o wiele niższe niż na przykład na jakimś markecie z tymi i tak dalej.
Więc to było tyle. Polecam stronkę shadowpay.com <laughs> i zapraszam już teraz do filmu. Mam plan, żeby to było w miarę takie gęste, w sensie będą cheaty, to zrobię takie troszkę wytnę, troszkę tego, tamtego, pokażę, jak gra gość. Tak czy siak, mamy gościa, który no na razie nic o nim nie mogę powiedzieć. Ma skin pewnie o jakiejś szalonej wartości, ale to nie ma żadnego znaczenia. Oho, gdyby miał być super, super obiektywny, paruski, cheat. Zbyt duża jakby taka zręczność w porównaniu do tego, co on prezentuje swoim jakby movementem, tym dziwnym zmienianiem na kosę. Dobrzy gracze takiego czegoś nie robią, więc to wszystko się składa nam na razie na obraz cheatera. Nieumiejętne rzucanie granatów. O gościu dolnym wie i słyszy, że ucieka. Oni też o nim wiedzą. O tym gościu nie mógł wiedzieć. Nie, to jest WH, to jest WH. Dziwny ten flick był teraz, dziwny, taki jakby mechaniczny trochę. Które, no nie, no to <laughs> na pewno WH, na pewno, nie można takiego czegoś robić. O, teraz będzie, uwaga. Nie, nie, no to jest akurat strzał 100% z Prefire'em z WH. 100%. Nie trafia w ogóle. Bot totalny. Nie było tu żadnego aimbota. Nie wiem, czy go widzieli? Chyba go nie widzieli. Ale po raz kolejny ewidentne dowody, że ma WH. Wszystkie jego piki są z WH i tak samo zamiast dalej sobie iść, nie wiem, do dolnego, bo nie widział nikogo na respie, to czekał na tych ludzi, którzy wrócą z respa. I wszystkie piki z prefire'em. Ale czy to jest aimbot, słuchajcie? W postaci WH. Teraz też za szybki strzał oddał, nie jest w stanie, no ewidentne WH. O! I tego typu... O, no i teraz wiemy, że ma aimbota, bo to mu zbyt dobrze weszło, co nie? Bo nie jest w stanie takiego czegoś zrobić, mając po prostu tylko WH i brak skilla. Tego typu strzały to jest aimbot, więc mamy tutaj... Dałbym mu też te inne wspomagacze, szczerze mówiąc. No i aimbot też na pewno. Więc to jest spoczy. Tak. Dobra, koniec demka. Wspomaganie oczywiste, pola widzenia oczywiste. Mi się wydaje, że ten BH też tam był jakiś, to damy i bez griefingu, niewystarczające. Prześlij werdykt. Okej, mamy kolejnego podejrzanego i tutaj... <laughs> Dobra, to nieźle. To niezłe rzeczy. Patrzcie, co tam się dzieje. Co to będzie? To będzie jakieś ciekawe demo. Znaczy ja w sumie nie wiem, które dema są ciekawsze jakby, nie? Czy dema, w których takie coś tutaj jest? Czy dema, w których naprawdę trzeba się wysilić? Tutaj widzę potężna bitwa będzie. Kto tutaj na rozgrzewce daje ostre rzeczy? Patrzcie, ten gość, Bulldog, ma 10 fragów. Ten wąż na pewno jest spinbotterem. Więc czy byśmy mieli tutaj 3 spinbotterów już? 15. Ale killstreak. Zaraz Nuka zdobędzie. 15. Dobrze. Więc oczywiście bardzo ciekawe demko, będzie dużo do oglądania, bo będziemy wszystkie tutaj ziarnka piasku mogli dokładnie obejrzeć na mapie. 0 laguje, 6 laguje.
No na razie przypuszczam, że są trzej cheaterzy w tym meczu. No widzicie, kod jest kotem. I pokonał naszego rewolwerowca. A Merwo to jest przecież. Merwo jest dobry z rewolwera, nie? To będzie on, mi się wydaje. Mamy tutaj inne wspomagacze, które i tak bym zaznaczył. No bo przecież patrzy się w dół, a to się zalicza do tego. Mamy aimbot, wallhack, inne wspomagacze. Griefingu nie, ale myślę, że demko już jest jakby ocenione. Patrzcie, terroryści mu dali... Co to jest? A chyba mi się komp zlagował w tym momencie. <laughs> Ja już myślałem, że nagle jakiś dziwny lag gość wywołał, po prostu miałem laga na PC-cie. Wąż. Ale zakręcił. Przez ścianę już zaczął kręcić. Rozumiem, że w systemie mogą się zdarzyć jakieś błędy, co nie? Rozumiem to, że Valve nie chce ryzykować. Ale at the same time nie rozumiem, czy naprawdę jest niemożliwe to, żeby system wykrywając ten VACnet, wykrywając spinbotterów, czy on naprawdę... O, to skana teraz. Czy ten VACnet naprawdę nie może sobie pozwolić na tak minimalne ryzyko, żeby takiego gościa od razu zbanować? Dobra, gość w ogóle ma skina, który jest coś wart. Ciekawe, nie? Bo ten skin pewnie jest tam wart kilkadziesiąt złotych. Nie pamiętam, bo ktoś się interesuje skinami do takich broni gównianych. No ale dobra. Oczywiste. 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 Niewystarczające. Okej, mapa The Office. Co ja mówię? The Office? No prawie. W każdym razie Office. I mamy tutaj gościa, który jest pierwszy w tabeli. Jakie tu volume jest? 0,3, dobra. Więc tutaj już mi coś śmierdzi, bo to nie jest mapa dla normalnych graczy. I gość też jest na niej dobry, ale na razie to AFK, więc kupił broń, która też nie jest broń. Co to nagle? O, co to było? Też broń, która nie jest dla normalnych graczy. Może kichnął. Ale jakby kichnął, to raczej do góry by popatrzył, więc nie kichnął raczej. O! Smoke. Nie, nie, to nie może być. U, dobra, mamy aimbota, WH i co jeszcze? I patrzył się w dół, więc to już jest inny wspomagacz. Szatan normalnie miota jego celownikiem. Ma nawet... Nie chcę, żeby mu tak miotało, ale miota mimo wszystko. Ale one tap. I ace? Tak jest. Co to było? Ja nawet nie wiedziałem, kogo teraz zabił, nie? Teraz też nie. W sumie... Teraz wiem. Musiałbym sobie to zobaczyć jeszcze raz, żeby... Co to? Będzie jadł żółty śnieg może zaraz. Ale to jest niesamowity poziom humoru. Dobra, tak czy siak. Oczywiste, oczywiste, oczywiste oraz niewystarczające. Let's go do następnego. Słuchajcie, nie wiem, czy nie zrobimy czegoś w stylu oglądam... O, PHScript? Tak jest. Oglądam Overwatcha tak długo, dopóki nie trafię na czystego gracza.
Ale wbiega od początku plecami do konektora w ogóle, bez żadnych obaw. To jest dziwne po prostu, strasznie. No i to jest WH raczej. Tak jest. Ale bot. To będzie jakiś gość z WH bez żadnych aimbotów i tak dalej. Nie kryje się w ogóle, ale nie, aimbota nie odpalę. No, chociaż w sumie. Jakoś tryharduje z tym swoim WH. Na pewno inne wspomagacze oraz pewne WH. Griefingu nie było. A i zatrząsnął mu się... Zatrząsnął. Zatrząsł mu się celownik chyba teraz widziałem. O! To było dziwne. To będzie aimbot jakiś. Bo w dziwny sposób kontroluje recoil z tego skara. Nie mam pełnej pewności, ale dam, że mam, bo tak mi się wydaje. Bo gość był obvious cheaterem. No i dam tutaj niewystarczająco dowody. No dobra, czyli chyba będziemy kontynuować aż do białego rana. Aż trafimy na jakiegoś czystego gracza. Ale to serio, kurde, nie? To jest masakra. Ile tutaj jest cheaterów w tym Overwatchu? Tu nie ma żadnego czystego gracza. To ja nie wiem, gdzie się podziewają wszyscy zawodnicy, wszystkie smurfy i tak dalej, które są reportowane. Ja nie mam pojęcia, gdzie oni po prostu idą, nie? A z kosą sobie tutaj biegniemy. No dobra, można z kosą też. Nie, no to jest cheat, to jest cheat, to jest cheat. O, nie patrzył się nawet w wyjście z marketu, tylko od razu w lewą stronę, jak typowy cheater. Czy to, że ma WH, to żeśmy już rozstrzygnęli. Patrzcie, jak ci przeciwnicy lagują. O, widzi, że nie, jednak nie, jednak. Przeciwnik zaraz wyjdzie i nie może tak się wychylić. Na WH jest 100%. Aimbot myślę, że też, ale chciałbym mieć więcej przykładów, bo z AWP ciężko jest oceniać aimbota. Uuu, ale ambitnie tutaj <laughs> widzę. Poczuty, no ale dobra. Strasznie wolno gość w ogóle strzela, nie wiem, mając WH, nawet tak jakieś wolne reakcje, to nie wiem, z czego to wynika. O, PHScript? Mamy to. No generalnie słuchajcie, tak. O, koniec. Tutaj chyba faktycznie nie mam wystarczających dowodów, żeby powiedzieć, że to jest typowy jakiś tam aimbot, więc tutaj dajmy oczywiste, oczywiste, niewystarczające. No i słuchajcie, nie wiem, który to już jest demo, piąte na pewno mi się wydaje. Więc będzie grubo. No i mamy kolejnego Dusta od samej rozgrzewki już. O! Dobra, mamy cheata. Aimbot z WH. Taka sytuacja. Wow, co to było? Dziwnie gość strzela, widzicie? Różne są rodzaje aimbotów, nie? Ale... Oj, przewinąłem, przepraszam. Oj, znów! <laughs> Przewinąłem. Nie ukrywam, że jestem już taki głodny. Co to było? Widzieliście na mapce? Zginął gość tutaj z Suicide. Uuu. Ja dobry aimbot, bo wszystko trafia, widzicie. Oj, nie wszystko. I wziął bota i przeciwnik też cheatuje wieloryb. Ja, to jest masakra, słuchajcie, gdzie się podzieli legitni gracze albo smurfy. Dawajcie jakiegoś smurfa. To jest Unreal, nie? Zobaczycie właśnie w tych fragmentach, jak się... O, widzicie, tam ci też się kręcą, właśnie o tym mówiłem. Plant na B. Czas ci się powoli kończy, gościu.
No problem. No dobra, no to to jest kolejne nudne demo. O, jednak problem był. <laughs> Kolejne nudne demko. Coś też się kręci. No i tak to się kręci właśnie w tym CS-ie wszystko. Życie jest nowelą. Macie 1v1 cheaterów, może to jakoś będzie troszkę ciekawsze. Jak poradzi sobie łosoś? Pewnie zostanie skana przez drzwi. <laughs> Tak jest, to było już obvious. Oczywiste, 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 niewystarczające. Masakra, które to już jest demo? Słuchajcie, wydaje mi się, że w ostatnim filmiku, jak robiłem tego typu challenge, to tych cheaterów nawet chyba było mniej. Mamy kolejne demo. Więc boję się trochę, ile mi to zajmie. O, co to Wingman? Tak jest, mamy Wingmana. O, już, dobra, cheater następny, dobra, dajcie mi spokój z tym, nie? No i widzicie, no po raz kolejny Merwo tutaj, na Smurfie, tajnym, nie znacie jego kont wszystkich, ja znam, wiem, że to jest on, z rewolwerem ćwiczy. No i co to? Nie tak ma działać ten rage hack. O, lepiej. Mógłbym też wam wejść na boty, popatrzeć się w ziemię. Żartowałem. Oczywiste, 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 niewystarczające. Dobra, no dajcie mi czystego zawodnika, please. Które to? 8, 9 już było. Okej, naprawiłem, bo skapnąłem się dopiero po dwóch tych kolejnych demkach, że dźwięk się popsuł. Oj, mamy kolejnego cheatera. No nie gadajcie. No nie powinno mnie to martwić, a mamy kolejnego cheatera. Oj, w enemy też widzę, ostro jest. O, to nieźle. Aimbot i WH, aimbot i WH i BH skrypty były także standardowo 3 na 4. Co? A, bo przez to da się skanować, ale że aż taki skan to się rzadko widzi. See you in the next one, guys. A, tak działają na mnie cheaterzy właśnie. No a ogólnie to tam widziałem, że na początku ktoś się kręcił chyba w enemy, co nie? Teraz co, poddali się już? W sensie nawet ten, co się kręcił, się poddał? I don't know. Oczywiste, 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 niewystarczające. No dobra, wing... Nie, dobra, już się patrzy w ziemię. O, dajcie mi spokój już. Nie no, słuchajcie, ten challenge jest naprawdę ciężki, w sensie to nie jest nic prostego, bo siedzieć 2 godziny oglądać takich debili, to już bym wolał zjeść coś, nie wiem, niedobrego, jakiś challenge taki jak robią prawdziwi youtuberzy, <laughs> prawdziwy challenge, ale to by było łatwiejsze od męczenia się tutaj. Please. End this suffering. Okej. Oczywiste, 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 niewystarczające. To jest demo z Dusta, <laughs> więc to się nie skończy dobrze. Ja wiem, że to nie będzie czyste demo. No to tak spojrzał przez ścianę, jakby chciał być cheaterem. No, jest potencjał, słuchajcie. O nie, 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 on nie mógł o tym wiedzieć przecież.
I dziwnie strzela, nie. Not like this. Taki potencjał był, słuchajcie. A, to jest WH, to jest WH 100%, bo gość się w ogóle nie patrzy w swoją lewą stronę. Tylko wie, że gość patrzy na niego przez ścianę, więc niestety, mefiu. Not this time. No, ewidentne WH, <laughs> ewidentne. W ogóle patrzcie, on się nie martwi, że ktoś mu po lewej wyjdzie, że ktoś mu wskoczy. O, teraz wiedział, że gość na mordę mu chce wskoczyć. Więc mamy tutaj WH. Niestety musimy oglądać kolejne demko. Tylko teraz pytanie, czy będzie jakiś aimbot jeszcze, czy nie. Uuu, no to już się w ogóle nie kryjemy. Bardzo sympatycznie. Ale rzeczywiście, o, mamy też ciekawsze rzeczy, czyli jednak był typowym kręciołkiem takim zamaskowanym, ale jednak. Czy on tutaj oczywiste po raz kolejny, oczywiste, oczywiste. No na początku miałem dosyć spore nadzieje, słuchajcie, ale teraz, no nie wiem, chyba pójdę sobie najpierw coś zjeść, bo jeszcze chyba parę godzin będę musiał te dema pooglądać. To naprawdę zaczyna mnie martwić, porządnie już. Okej, Mirage. Nie jest to Dust, nie jest to Office, więc ja już wszędzie szukam tutaj jakiegoś, nie. Czemu się nie możesz przed siebie patrzeć, debilu, ty głupi smerwo, ty. A. Real to skrzydłowy, nie, to będzie cheater przecież na 100%, no nie ma innej opcji przecież. Już coś mi tu nie pasuje z tym jego odwrot, no nie. No nie, merwo na smurfy. No nic, no chyba będę musiał po prostu zmontować wam kolejne demko i tutaj kończymy te demko po raz kolejny. To nie jest typowo mapa cheaterska, nie jest to Office ani Dust. Ale czemu ja się w ogóle, czemu ja sobie kit wciskam jeszcze dalej? Tego to ja nie wiem. Jaką broń posiadamy? No cóż, BH Script. Adios. Znaczy pooglądam sobie, bo nie ma spinbota jeszcze. Volume jest. O, ale BH Script jest, więc to jest cheater. Ma 1.337. No na pewno BH Script. Bo gość nie potrafi ani strefów, ani niczego, więc... Ojejku, no i... Masz pabo placek, że tak <laughs> powiem. Mamy tutaj wszystkie 3 z 4 i szczerze mówiąc ten challenge chyba mi się nie uda. Ja nie widzę kiedy, żeby, no nie wiem, po prostu brak mi słów. Zobaczcie, zalaga, ale ja po prostu... Co? Tego daszku? Nie wiem, ja w szoku jestem. Ale da się tak skanować, więc pewnie tak się to właśnie wydarzyło, tylko nie zwróciłem uwagi, bo nie byłem skupiony. Ojejku, jak to się stało? Co to się stanęło, jak mówi pewien pradawny mem. Pozdro dla wszystkich starszych widzów, którzy znają stare memy. Przeciwnicy z niewiadomego powodu się poddali, stoją na respie, ale masakra.
No ładnie. No dobra, przewijanko. Słuchajcie, wy mi teraz pewnie nie wierzycie. Myślicie, że nie wiem, że ja nagrałem sobie 5 godzin Overwatchy i po prostu wybrałem tylko samych cheaterów, ale autentycznie to już jest, nie wiem, nie wiem, może na ekranie wam to podliczę. To już jest tam 18, czy 17, czy 19 po prostu cheater. Każde demko było cheaterskie, bez żadnego wyjątku. Dobra, nadejszła chwila prawdy. I to jest ostatnie demko, bo już mi się naprawdę odechciewa. Vertigo skrzydłowy. Nie wiem, nie wiem, ja już nic nie mówię. Zobaczmy. Jeśli to się po tylu demach okaże demem. Co to? Czy mi się wydawało, że mu się... Nie, nie, to będzie cheat chyba z tym. Po tym strzale jednym wydaje mi się, że to wyglądało... Ta, to jest cheat. No to tyle w temacie, słuchajcie. O, ale widzę, że w enemy to wcale nie wygląda lepiej czy gorzej, nie wiem, jak to powinienem określić. No na pewno tu go przeskanujesz. To nie jest cheater. Nie, no to jest taki dobry akcent na zakończenie tego żałosnego odcinka. Gość nawet się nie rusza, nie? Jak zamurowany. Ojejku, ale to jest... O! <laughs> Jaka żałosna bitwa. I gość go w plecy zaszedł. On nie słyszał w ogóle nic, nie wiedział, co się dzieje. Może myślał, że tego teammate. Nie wiem, on raczej nie myśli, patrząc na to, w jaki sposób gra, więc to bym raczej mógł przekreślić od razu ja. No tu. <laughs> No to jest chyba najlepszy z tych cheaterów. W sumie to jest dobre demko, żeby to zakończyć. Bo to dobrze podsumowuje dzisiejszy odcinek, jak bardzo żałosne rzeczy się tutaj działy. <laughs> Próba samobójcza numer 1. <laughs> Udana. No. Próba samobójcza numer 2 udana. Niesamowite. Czyli to jest też ciekawa kwestia, czy to jest griefing, bo oni się nawzajem zabijają. Celowo chciał przegrać mecz, znaczy no chciał celowo przegrać mecz, co nie? Za słaby był, bo tamci cheaterzy byli za dobrzy. Więc w sumie, szczerze mówiąc, to z tych wszystkich demek, pierwsze demko, które ma 4 na 4, więc w jakiś tam sposób powiedzmy, że jest to demko, którym możemy zakończyć ten odcinek. Także słuchajcie, mam nadzieję, że uda mi się to zmontować w jakieś coś krótszego niż 20 minut, co będzie mega ciężkie. Tak czy siak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i suba za mój trud i poświęcenie ciężkie, <laughs> za to, że nie zasnąłem przy tym filmiku. I do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, na razie.